Rząd myśli nad dozwolonym handlem w niedzielę. Ukraińcy będą zarabiać więcej od Polaków na tych samych stanowiskach. Policjanci masowo odchodzą ze służby. A na koniec w ramach ciekawostki dnia szwajcarski ekspert wyśmiewa prognozy pogody. Ja się nazywam Maciej Podstawka, dzień dobry. I zanim zaczniemy, skończył się właśnie Marsz Niepodległości, skończyły się eventy na YouTubie, więc już na pewno teraz odpiszę każdemu na Instagramie. Jeżeli jeszcze nic do mnie nie napisałeś, a chcesz mnie zawalić dodatkową robotą na weekend, żebym nic nie robił, tylko odpisywał, to koniecznie obserwuj mój profil. Tutaj masz jego nazwę, link masz również oczywiście w opisie. A tymczasem zaczynamy pierwszy temat.
Każda niedziela z zakazem handlu. Tak ma być już w przyszłym roku. Po prawie dwuletnich testach z zakazem handlu wiemy już, że nie zawsze działa on tak, żeby sprzyjać rozwojowi gospodarki. Ostatnio przyznał to także wiceminister pracy, który uznał, że być może konieczne będzie wprowadzenie pewnych poprawek do ustawy o zakazie handlu. Handel w niedzielę mógłby być dozwolony, ale tylko dla niektórych. Zgodnie z ustawą o zakazie handlu w 2020 roku skończy się okres przejściowy dla zmian związanych z zakazem. Będzie zaledwie kilka wyjątków trochę osładzających zakaz absolutny. Mowa tutaj o konkretnych dniach, gdy handel będzie dozwolony. Będzie to 26 stycznia, 5 kwietnia, 26 kwietnia, 28 czerwca, 30 sierpnia, 13 grudnia i 20 grudnia. Handel w niedzielę będzie mógł się odbywać wyłącznie przed świętami oraz w okresie wyprzedaży. Tak ostry zakaz handlu może mieć negatywne reperkusje w różnych branżach. Zagrożona jest m.in. branża turystyczna, o czym wspominał wiceminister pracy Stanisław Szwed. Mówi się, że zakaz handlu może ulec liberalizacji. Wyłączone zostaną z niego miejscowości turystyczne. Warto zastanowić się, w jakim zakresie zakaz powinien obowiązywać w sezonie w miejscowościach turystycznych, bo dziś jest z tym problem. Na przykład w Austrii i we Francji są przepisy wyłączające zakaz handlu w miejscowościach turystycznych w pewnych miesiącach. Z drugiej strony Stanisław Szwed podkreśla, że przepisy handlu powinny zostać uszczelnione. Najprawdopodobniej zakazany będzie handel w sklepach, które udają placówkę pocztową.
O wycofaniu zakazu handlu w niedzielę mówiłem już na początku tego roku w tym materiale, bo taki pomysł już Morawieckiemu chodził po głowie. Jednak jak widać, no troszkę go pozostało. No ale oczywiście nie tak do końca, bo po drobnych modyfikacjach, co dla niektórych przedsiębiorców może być wyjątkowo nie na rękę. Ma zyskać teoretycznie branża turystyczna, ale czy przypadkiem to nie będzie wodą na młyn dla tych wszystkich kombinatorów, którzy chcą ominąć rządowe restrykcje? I ciekawe, w co teraz ewoluują słynne zielone spożywczaki. W kotele? I kto je będzie obsługiwał? No, tego może dowiemy się z kolejnego newsa.
Niemal co piąta firma w Polsce zatrudnia pracowników z Ukrainy. 20% zatrudnionych może liczyć na wynagrodzenie wyższe niż 21 zł brutto na godzinę. Mimo to przyciągnięcie pracownika z Ukrainy jest coraz trudniejsze. Widzimy, że część pracodawców jest w stanie płacić więcej pracownikom z Ukrainy niż Polakom, mówi ekspert. Ostatnie dane wyraźnie pokazują wpływ pracowników z Ukrainy na całą polską gospodarkę. Mówię tutaj o całej polityce rynku pracy. Tłumaczy w rozmowie z AIP Arkadiusz Pączka, dyrektor Centrum Monitoringu Legislacji Pracodawców Rzeczypospolitej. Widać po firmach, że w kolejnych miesiącach mogą się pojawić problemy z zatrudnieniem pracowników z Ukrainy. Nie tylko chodzi o kwestię finansową, ale chodzi w ogóle o znalezienie dodatkowych pracowników na polskim rynku pracy. Dodaje. Z barometru imigracji zarobkowej, drugie półrocze 2019, wynika, że pracowników z Ukrainy znajdziemy w co piątej firmie w Polsce. Kadra ze wschodu zasila szeregi 40% dużych przedsiębiorstw, 25% średnich i 15% małych. I choć dalej widać, że im większa firma, tym więcej pracowników zza wschodniej granicy, to właśnie mali przedsiębiorcy zdecydowanie częściej niż średnie firmy i tak samo chętnie jak duże zgłaszają chęć rekrutacji Ukraińca. Nasz południowy sąsiad też chce otworzyć swoje granice dla Ukraińców, mówi ekspert i dodaje. Tutaj kluczowa jest zmiana przepisów prawnych. Wszyscy pracodawcy wskazują, że najbardziej uciążliwe elementy to te związane z procedurami administracyjnymi. Mali przedsiębiorcy są również najbardziej przekonani o rosnących trudnościach w rekrutacji pracowników z Ukrainy. Twierdzi tak ponad połowa przebadanych firm. W średnich firmach 23% zauważa rosnące trudności, a w dużych jest to 28%. Ogólny odsetek przedsiębiorców, którzy zgłaszają problem z dostępnością kadry ze wschodu, jest w tej edycji badania rekordowy i wynosi 46% w porównaniu do zaledwie 14% w drugiej połowie 2018 roku. Już dzisiaj zaczyna brakować w Polsce rąk do pracy, a co będzie w przyszłym roku? Strach pomyśleć, dlatego że przyszły rok nie wygląda gorzej jak na razie, jeżeli chodzi o nowe miejsca pracy. Otwierają się silnie Niemcy, które mogą kilkaset tysięcy Ukraińców z Polski odessać. Wtedy powstanie luka na około pół miliona rąk do pracy i to już będzie istotne dla polskiego PKB, wyjaśnia Krzysztof Inglot, prezes Personal Service SA. Może się zdarzyć tak, że w 2020 roku nie będzie kim obsługiwać nowych inwestycji w naszym kraju. Firmy zatrudniają pracowników z Ukrainy głównie na stanowiskach niższego szczebla. W co piątej firmie pracownicy z Ukrainy zajmują stanowiska średniego szczebla, które wymagają odpowiednich kwalifikacji zawodowych. Zaledwie 4% zakładów pracy zatrudnia ukraiński personel na stanowiskach wyższego szczebla. Pomimo zatrudnienia na niższym szczeblu, Ukraińcy mogą liczyć na atrakcyjne wynagrodzenie. Co druga firma oferuje pracownikom ze wschodu stawkę od 15 do 16 zł brutto na godzinę. 15% płaci od 17 do 21 zł brutto na godzinę, a co piąty pracodawca oferuje stawkę przekraczającą 21 zł brutto na godzinę. To rynek kształtuje wysokość zarobków, to nawet wyszło w naszym badaniu. Widzimy, że część pracodawców jest w stanie płacić więcej pracownikom z Ukrainy niż Polakom.
Część jest w stanie płacić więcej niż wynosi płaca minimalna. To pokazuje, jak rośnie tempo wzrostu wynagrodzeń w ogóle w naszej gospodarce. Dla pracodawców kluczowym elementem nie jest już tylko stawka godzinowa czy poziom wynagrodzenia, ale możliwość zatrudnienia pracownika. To jest główna bolączka i coś, czego pracodawcy się obawiają, podsumowuje Arkadiusz Pączka.
Obywateli Ukrainy możemy spotkać już nie tylko w osiedlowych sklepikach, piekarniach, na budowach czy w Uberze. Są dosłownie wszędzie. Nawet w przysłowiowym Chińczyku jest bardziej prawdopodobne, że obsłuży nas nie Azjata, ale pan ze wschodu. Trochę to smutne, biorąc pod uwagę ogół polskiej gospodarki, bo przecież polskiemu pracodawcy wygodniej jest załatwić kogoś z Ukrainy, kto będzie się cieszył nawet za minimalną krajową i nie będzie narzekał. Z drugiej strony nie możemy też zapominać o naszej tożsamości narodowej, bo w końcu który naród jest najbardziej znany z emigracji zarobkowej? A co wy o tym sądzicie? Dajcie koniecznie znać w tej ankiecie, a my już wyruszamy do kolejnego tematu.
Obchodzimy jubileusz setnej rocznicy powołania Policji Państwowej.
W przyszłym roku policję czeka rekordowa fala odejść ze służby, alarmują związkowcy. Nawet 10 tysięcy policjantów w latach 2020-2021 może zrzucić mundur. Wchodzą bowiem w pełną wysługę lat po 25 latach służby, która uprawnia ich do najwyższych uprawnień emerytalnych i gwarancji aż 75% wynagrodzenia. To funkcjonariusze, którzy przychodzili do nowo tworzonej policji w latach 1990-1991. Pierwsza duża fala wniosków o odejście pojawi się na początku przyszłego roku i nie ma co się dziwić. Rząd mało robi, by ich zatrzymać, mówi Andrzej Szary, szef Wielkopolskiego Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Policjantów. Chodzi m.in. o propozycję, by rząd dołożył doświadczonym policjantom z 25-letnim stażem 50% z hipotetycznej emerytury do pensji, aby zostali na kolejne 5 lat. Dawałoby to dodatkowe około 2000 zł wynagrodzenia, wyliczają związkowcy. Rzeczywiście w latach 1990-1993 do policji przyjęto rekordową liczbę osób, 30 tysięcy, z czego dziś pracuje około 20 tysięcy z wysługą 30 lat. Znaczna ich część chce odejść w czasie, gdy zagwarantowane są podwyżki płac oraz styczniowa waloryzacja. Są też zmęczeni lub wypaleni. Przyszłość nie jest pewna, bo może się okazać, że z uwagi na spowolnienie gospodarcze w kolejnych latach żadnych podwyżek nie będzie, tłumaczy jeden z funkcjonariuszy. W cywilu pracują dalej, część idzie do lepiej płatnych służb jak SOP czy CBA. Mimo podwyżek płac, sporych środków na program modernizacyjny służb mundurowych, liczba chętnych do policji wciąż spada. W tym roku do 1 października przyjęto 3162 osoby, najwięcej 440 osób do śląskiego garnizonu, tyle że więcej w tym czasie odeszło, łącznie 4000. Dobra sytuacja na rynku pracy, zwłaszcza na zachodzie i południu Polski, od kilku lat odbija się również na kadrach policji. W garnizonie dolnośląskim brakuje obecnie 700 policjantów, w lubuskiem około 290, A około pół tysiąca brakuje w garnizonach pomorskim, łódzkim, zachodniopomorskim i wielkopolskim. Największe niedobory, to już norma, dotyczą stołecznej policji, gdzie brakuje 1000 funkcjonariuszy. Trudną sytuację miały poprawić podwyżki dla policjantów, które weszły w życie od ubiegłego roku. Dzięki nim początkujący w zawodzie po kursie przygotowawczym otrzymuje teraz 3,5 tysiąca złotych brutto. Doceniamy programy promocji pracy w policji, etos munduru. Problem w tym, że dziś młodego człowieka przekonują nie tylko impulsy finansowe, dobre pieniądze, za które utrzyma rodzinę, pojedzie na wakacje, kupi auto czy spłaci kredyt. Zmienił się rynek pracy. Dziś to pracownik dyktuje warunki pracodawcy, twierdzi Andrzej Szary.
Nic dziwnego, że mało nowych ludzi chce zasilać szeregi policji, biorąc pod uwagę, że pensje są raczej kiepskie, a odpowiedzialność dużo wyższa niż w cywilu. Nie ma wątpliwości też co do tego, że renoma polskiej policji z roku na rok spada, a to też się przyczynia do jakości pracy. No i właśnie, warto tu się zastanowić, czy jest to problem braku aktywności polskiego rządu w tej sprawie, czy może właśnie wizerunku policji. A może jedno wynika z drugiego. Dajcie koniecznie znać w tej ankiecie, co wy o tym sądzicie i w komentarzach napiszcie, czy widzicie jakikolwiek sposób na naprawę wizerunku polskiej policji, tak aby znowu zaczęły się normalne nabory. A tak jeszcze tutaj dodatkowo nadmienię, że już niedługo na tym kanale pojawi się wywiad z jednym z byłych białostockich policjantów, który został wydalony za służby tylko dlatego, że chciał przestrzegać prawa. No, będzie na pewno grubo, także pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał i nacisnąć dzwoneczek, żeby na pewno tego materiału nie ominąć. A tymczasem ruszamy już do kolejnego tematu.
Heavy snow has caused the deaths of at least 7 people in mainland Europe and paralysed roads, railways and airports. Hundreds of people remain.
Europę czeka w tym sezonie zima trzydziestolecia, ponieważ Słońce przejawia teraz najmniejszą aktywność w swoim cyklu. Taką prognozę opublikował popularny serwis pogodowy Weather Channel. Na amerykańskich przewidywaniach suchej nitki nie zostawił słynny szwajcarski ekspert od zjawisk meteorologicznych Jörg Kachelmann. Prognoza serwisu Weather.com, o której zrobiło się ostatnio głośno, zakłada, że cykl Słońca trwa 11 lat i w tym czasie jego aktywność zmienia się. Meteorolodzy ocenili, że Słońce jest obecnie na etapie najmniejszej aktywności. Nadchodzi zima trzydziestolecia. Zaalarmowały media. Kachelmann, zajmujący się zjawiskami pogodowymi w Szwajcarii i krajach niemieckojęzycznych, uważa, że teoria ta jest całkowicie szalona. Kanał Weather Channel przewiduje rekordową zimę w Europie ze względu na brak aktywności słonecznej. My, Europejczycy, mamy ubaw z wyścigu o najbardziej skrajną prognozę pogody, napisał Jörg Kachelmann na Twitterze, odwołując się do dwóch popularnych serwisów pogodowych, The Weather Channel i AccuWeather. Wszyscy jesteście do niczego, skwitował. 61-letni specjalista, którego kanał na Twitterze śledzi 134 tysiące osób, przekonuje, że zimy trzydziestolecia nie będzie. Mają o tym świadczyć wyższe niż w poprzednich latach temperatury, jakie odnotowano w październiku.
No i jak mogliście zauważyć już w tym materiale, w Europie zaczął się węglowy renesans, więc zaczęto straszyć ludzi mrozami. Działania amerykańskich i brytyjskich synoptyków możemy więc wsadzić w książki o marketingu. No bo jak inaczej wytłumaczyć tak zróżnicowane prognozy? No chyba że pogodowy guru Twittera ma w tym jakiś interes. A skoro już tak prowadzimy sobie luźne dywagacje, to nie sposób nie przejść do drętwego suchara. Co oddziela piękne kobiety od brzydkich? Odra. Tego drętwego suchara podesłał mi Marcin Padula, za co serdecznie dziękuję i oczywiście otrzymujesz od nas... Co mu dać? Złotą Niemkę! A jeśli ty też chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie napisz swojego suchara w wiadomości prywatnej na moim Instagramie. Link do Instagrama masz oczywiście tutaj oraz w opisie. Ja tymczasem się już będę żegnał. Do zobaczenia jak zawsze jutro lub pojutrze. Cześć!
I gotta tell you now, I think I'm critical. I let you bleed me out. It might be my time to go. You're unpredictable. Your looks are criminal. Baby, you kiss like a killer, killer. Don't want no one to know. Keep this in the shadows. Baby, you kiss like a killer, killer.